Hej, witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam na pierwszy filmik z cyklu, w którym omówię kilka preparatów kosmetycznych do zadań specjalnych, czyli takich, które odpowiadają czy wręcz rozwiązują pewne określone problemy naszej cery. Ja nazywam się Krystyna Czapska i jestem związana od wielu lat ze szwedzką marką kosmetyczną Oriflame i te preparaty, te kosmetyki tej firmy będę omawiała. Dzisiaj rozpoczniemy ten cykl od omówienia witaminy C i preparatu na kurację czterotygodniową, a w następnych odcinkach będę omawiała również retinol, kwasy AHA, kurację peptydową tygodniową w ampułkach i jeżeli dzisiaj mi się też uda, <laughs> to powiem kilka słów o tak zwanej maseczce bankietowej z niacynamidem. Także nie tracąc czasu, przechodzimy do sedna sprawy, czyli do omówienia działania preparatu z witaminą C. I tutaj jakby najważniejsze informacje, myślę, że sporo takiej wiedzy już każdy z nas posiada, że preparaty z witaminą C do pielęgnacji cery właściwie powinny wchodzić w rutynę naszej całorocznej pielęgnacji. Witamina C jest dla osób w każdym wieku, czyli czy masz lat, nie wiem, 17, 18, czy jesteś w wieku dojrzałym, czy masz lat 30, to te preparaty, kremy, serum lub preparaty intensywnie działające na naszą skórę, o którym będę zaraz mówiła, są potrzebne. Witamina C, jakie działania podstawowe? Rozjaśnienie przebarwień, czyli wyrównanie kolorytu, ponieważ hamuje, jakby hamując aktywność melaniny, powoduje witamina C. Kolejne rzeczy to spłycenie zmarszczek, również złagodzenie rumienia. To są wszystko bardzo takie istotne rzeczy związane z takim naszym no, bardzo ważnym jakby cechą naszej skóry, która świadczy o dobrej jej kondycji i młodości, czyli równym, jasnym kolorytem. I to wszystko zapewnia witamina C, oczywiście w określonej koncentracji, ponieważ są preparaty, które mają symboliczną jej zawartość, a są preparaty o silnej koncentracji. Preparat, który jest w ofercie Oriflame, który ja w tej chwili omawiam, to preparat z 10% roztworem witaminy C. I tutaj jest, czyli mamy 4 buteleczki na tygodniową kurację. Dlaczego to jest ważne, że ten preparat znajduje się w 4 buteleczkach, a nie na przykład w jednej butelce otwieranej i używanej, nie wiem, na przykład przez miesiąc czy dłużej. Witamina C w sposób bardzo szybki ulega Takiej właściwie dezaktywacji, można powiedzieć, tak? Czyli w momencie, kiedy się zetknie z powietrzem, z jakimiś czynnikami zewnętrznymi, środowiskowymi, jej traci swoją aktywność, traci swoją jakby <laughs> siłę rażenia, <laughs> takiego pozytywnego rażenia na naszą cerę. I tutaj w Oriflame bardzo fajnie zostało to rozwiązane, ponieważ właściwie same nieomalże w momencie, kiedy rozpoczynamy tę kurację, same przygotowujemy sobie ten aktywny, świeży roztwór 10% witaminy C. I jak to się dzieje? Przede wszystkim mamy 4 buteleczki, czyli na 4 tygodnie, bo każda buteleczka ma pojemność taką, w której preparat, w którym jest przygotowany, starcza mniej więcej na tydzień. No być może na dłużej, być może na mniej, jeżeli będziesz, czy o jeden dzień mniej, czy o jeden dzień dłużej, jeżeli na przykład będziesz nakładać ten preparat również na dekolt, czy ramiona, szyję, prawda? Niekoniecznie tylko i wyłącznie na twarz, ponieważ no, bardzo często też na dekolcie po wakacjach pojawiają się różnego rodzaju przebarwienia, więc to jest bardzo istotne. I tutaj jest ciekawe rozwiązanie, które właściwie chyba nie wiem, czy na rynku znajdują się tego typu preparaty w takiej innowacyjnej formule. Preparat jakby w momencie, kiedy go kupujemy, bierzemy w łapkę, jest nieaktywny. Dlaczego jest nieaktywny? Dlatego, że składa się z dwóch, jakby każda buteleczka składa się z dwóch części. W pierwszej części jest sproszkowana witamina C, w drugiej części znajduje się takie serum, wodny roztwór, który będzie nam pomagał aplikować w sposób skuteczny tę witaminę, ten roztwór na twarz. W momencie, kiedy chcemy użyć po raz pierwszy tego roztworu witaminy C, naciskamy buteleczkę, naciskamy tutaj ten przycisk, ten aplikator. W tym momencie uwalnia się proszek z witaminą C do tego płynu, do tego roztworu wodnego. Należy to bardzo silnie wstrząsnąć i otrzymujemy w tym momencie świeżo przygotowany, aktywny, idealnie jakby przygotowany teraz do użycia roztwór witaminy C. Oczywiście aplikujemy go poprzez kilkukrotne naciśnięcie, 3-4 razy wystarczy, żeby odpowiednią ilość witaminy tego roztworu nałożyć i rozprowadzić na tę część ciała, o którą nam chodzi. Przede wszystkim mam na myśli tutaj twarz i dekolt, szyję czy ramiona. Także doskonały, doskonały sposób na jakby posiadanie świeżego, naprawdę cały czas aktywnego produktu. Do czego to jeszcze jest, jakby przy jakiej okazji uważam, że jest to bardzo ważne? Czasami jest tak, że z jakichś tam powodów musimy, czy chcemy przerwać, tak, tę kurację. Tutaj bez problemu można to zrobić, tak? Czyli po wykorzystaniu na przykład jednej buteleczki wszystkie <laughs> pozostałe są nieaktywne w momencie, kiedy ich nie przyciśniemy, prawda, nie spowodujemy tego zmieszania i przygotowania nowego, aktywnego roztworu. Także spokojnie możemy odstawić na półkę i użyć wtedy, kiedy znowu mamy ochotę, kiedy mamy taką możliwość, czy wręcz <laughs> sprezentować, prawda, nie wiem, siostrze, koleżance, mamie, córce, komukolwiek, ponieważ każda buteleczka, no to jest oddzielny preparat, czysty, sterylny i jakby każdy jakby może z powodzeniem rozpocząć taką kurację. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli witamina C znajduje się w kremach, które otwieramy w słoiczkach, prawda, nie wiem, czy mamy gdzieś tam w łazience, przynajmniej ja tak robię, wkładam palec, bo rzadko kiedy myślę, dziewczyny szpatułką nabierają krem ze słoiczka. Być może są takie osoby, ja do nich nie należę. Także tutaj akurat w przypadku witaminy C jest to naprawdę bardzo ważne. To jak jest opakowana, to że jest właśnie przygotowana w tym momencie właśnie, w którym chcesz jej użyć. Także ja ją bardzo serdecznie polecam młodym osobom, kobietom dojrzałym, ponieważ tutaj jakby wiek nie ma znaczenia. Czyli wyrównanie kolorytu, bez względu na to, czy to będą zmiany potrądzikowe, czy to są zmiany takie już przebarwienia posłoneczne przez wiele lat, na przykład zbyt mocno eksponowałaś swoją twarz, czy nieumiejętnie nakładałaś kremy, czy nie korzystałaś z takich, no rzeczywiście kremów z filtrami wysokimi i są w tej chwili przebarwienia na Twojej twarzy, albo jesteś w wieku dojrzałym i bardzo często, <clears throat> przynajmniej ja mam tego typu również problem skórny, czyli pojawiające się z wiekiem też przebarwienia hormonalne. Tutaj jakby to też oddziaływuje pozytywnie, to znaczy te przebarwienia się rozjaśniają, cera nabiera blasku. Prawdopodobnie no, nie jest to efekt taki, że nagle <laughs> stanie się po prostu bez żadnej zmiany. Natomiast Natomiast jest to widoczne. Także ja ze swojej strony polecam. I przydatne linki jak zwykle umieszczam pod filmikiem dotyczące tego produktu czy kontaktu ze mną, jeżeli chciałabyś o coś dopytać. I ja ze swojej strony, jeżeli filmik spodobał Ci się, czy interesują Cię takie informacje, które omówiłam na tym filmie, czy będę omawiała na kolejnych, czyli retinol, peeling, ampułki peptydowe, etc., czyli pielęgnacja cery taka specjalistyczna, to zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału. Jeżeli film ten Ci się podobał, to daj łapkę w górę. A przy tej okazji to już wszystko i zapraszam na kolejne części. Na razie.